Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ja ci idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł nam ogiry białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł nam ogile białej róży kwiat.